Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Na pewno po raz ostatni w tym okienku transferowym, które wczoraj się zakończyło i a chcieliśmy przedstawić naszego nowego zawodnika, Mateusza Bartczaka, z którym podpisaliśmy, powinno się mówić, półroczną umowę, natomiast są to de facto cztery miesiące, które nas wiążą. Wczoraj późnym popołudniem doszliśmy do porozumienia z, z Zagłębiem Lubin, jakże i z samym zawodnikiem. Także cieszymy się bardzo, że, że Mateusz do nas dołączył w tym ostatnim momencie i liczymy na to, że swoim doświadczeniem, swoim przede wszystkim ligowym doświadczeniem, swoją charyzmą pomoże nam w tym ciężkim czasie, w tych ciężkich spotkaniach, które nas czekają, ostatnich i, i, i pomoże nam utrzymać się w Ekstraklasie. Dziękuję.
Dziękuję. Panie trenerze, czy można prosić kilka słów?
<clears throat> No, z mojej strony postaram się na, na pewno krócej trochę niż, niż dyrektor, bo ja lubię oceniać zawsze zawodnika po albo po meczu, albo po lidze. Także no, przede wszystkim cieszę się, że pozyskaliśmy e, jednego z najbardziej najlepszych defensywnych pomocników ligi i do tego jeszcze najbardziej skutecznego. Także, ale ocena na pewno ostateczna będzie mm, dla Mateusza wystawiona na pewno e, po lidze. No, i, i mam nadzieję, że to akurat e, Mateusz podniesie po, poziom naszej drużyny.
Dziękuję bardzo i sam zawodnik kilka słów.
No ja witam wszystkich. Przede wszystkim no wszystko to wydarzyło się bardzo szybko w ostatnim czasie. No, nie było czasu, żeby się jakoś zapoznać z drużyną, a mecz już w piątek. Także no, temat Zagłębia Lubin uważam, że zamknięty. Skupiam się teraz na tym, żeby, żeby grać w Krakowie i choć misja wydaje się bardzo trudna, to postaram się, żeby było lepiej.
Dziękuję bardzo i poprosimy o wręczenie koszulki i chwilę dla fotoreportera.
Gratulacje jeszcze raz. Dziękuję.
A nie wchodź tam, kurde.
Już mam nazwisko?
No, masz już tak.
Jeszcze mam je powiedzieć? Tutaj, poprosimy do środka. I do środeczka.
Ja myślę, że zawodnika zwolnimy, nie? Żeby przygotować się.
Proszę?
Ja myślę, że zawodnika zwolnimy, żeby się przygotował do treningu.
Tak, tak, tak. To znaczy, jeżeli najpierw może, jeśli, jeśli są jeszcze jakieś pytania do samego zawodnika, bo do trenera, tak jak wspomniałem, potem będziemy mogli popytać.
Czy są pytania do zawodnika?
No może zapytam, bo panie Mateuszu, pana osoba była raczej wiązana w tym okienku transferowym z Arką Gdynia. Był pan tam na, na testach.
Mhm.
Co się takiego stało, że pan jednak jest tutaj, a nie?
Nie doszliśmy do porozumienia. I tyle. No, szukałem innego rozwiązania i znalazłem je w Krakowie.
Rozumiem, że do zawodnika nie ma więcej pytań.
Nie, jeszcze mam.
Zapraszam.
Mateusz, dlaczego podpisałeś kontrakt tylko na cztery miesiące?
Yy, tak właściwie to nie znamy się na tyle, żeby móc podejmować ze sobą pracę na dłużej. Mamy taki okres próbny, umówiliśmy się na taki czas. Być może już za miesiąc, być może za dwa miesiące podejmiemy rozmowy na temat przedłużenia i dalszego kontraktu, ale to wszystko zależy od obu stron. Jeśli się polubimy i będziemy ze sobą dobrze żyć, to zostaniemy na dłużej.
Czy przedłużenie kontraktu wchodzi w grę y, tylko w wypadku pozostaniu, pozostania Cracovii w Ekstraklasie?
No, zakładam, że Cracovia zostanie w Ekstraklasie, dlatego tu jestem.
Temat gry w Cracovii pojawił się po fiasku rozmów z Arką Gdynia, czy jakby wcześniej, ale zdecydował się pan najpierw na rozmowę z Arką?
Z trenerem znamy się bardzo długo, więc, więc troszkę już mnie namawiał, żeby, żeby, żeby przyjść. No ale to wszystko tak się ułożyło w ostatnim czasie, że, no, że jestem w Krakowie. No, ciężko się wdawać w szczegóły. No tak wszystko jest na obecną chwilę tak, jak wygląda. No, tak.
Czy można powiedzieć, że wczoraj to nie był tak, to nie był świeży news, tylko jakby powrócono do tematu?
Wczoraj doszliśmy do porozumienia już na, na tip-top, więc zostało tylko podpisanie umowy.
Jeśli chodzi o znajomość z trenerem, to zdaje się z czasów Amiki Wronki?
Dokładnie tak.
To już ponad dziesięć lat, prawda? No, chyba, chyba.
Nie, no chyba nie. Chyba nie.
Nie, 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 nie.
Tak starzy nie jesteście. Chyba nie, no nie. No.
Nie.
Po trzydziestce to prawda, ale nie po czterdziestce.
Nie, nie, nie jest tak. Tutaj przygotowałem informację dla prasy. Dobrze. W takim razie dziękuję bardzo zawodnikowi, dziękuję bardzo dyrektorowi sportowemu.
Dziękuję również.
Dziękujemy bardzo.
I poproszę o pytania do trenera Szatałowa.